Siemaneczko. W wodzie test Barbariana. Teraz jak widzicie pierwsza kasa. Na szczęście grosik. Parę rzeczy wpadło. Idę w tamtą stronę. Co chwilę coś łapię. Byłem już tu chyba dwukrotnie. No ale przy tym skurczybyku każda miejscówka jest odkrywana na nowo. Powiem szczerze, nic tu nie chce jakiegoś spektakularnego <laughs> wyjść. Same takie, widzicie, same takie jakieś gwoździska, sprężyny stare, inne słuty. No ale do wiaderku przybywa. To się liczy. Teraz wyszedł taki większy element. Nie wiem, co to, jakaś pokrywka czy coś takiego. Jakoś takoś. Jak widać, całe jest obklejone. To akurat jest jakaś takie dość grube, ale reszta kamyki tam magnetyczne z kubańce się łapią. Teraz coś wyszło agresywnego. Nie wiem, co to jest, ale szarpło mi magnes jak nie powiem co. O. Przed chwilą taki pręcik. Brojeniówka. Ja pingole. Teraz chyba zapalniczka, bo coś mi się tak wydaje. I jakaś taka podkładka wielgachna. No to to muszę nagrać. Patrzcie, jaki piękny wkręt kolejowy. Palili logrami. Co tu dużo gadać. Teraz taki pyszny kątowniczek. Teraz wyszła świeca. Jakiś taki, nie wiem, kawałek rury, jakiś łącznik. Cholera wie, ale to jest ciężkie, grube, fajne. Patrzcie na to. Cały chleb ktoś wpierdzielił, no może wpadną, ale podejrzewam, że nie. Wyciągnę go, tego wora. To nawet są bułki. Stawię na brzegu. Otwarte. Niech się pożywią jakieś Oby nawet to szczury miały czy myszy zjeść. Lepszy pożytek niż to we wodzie, nie? <clears throat> Patrzcie, ile się udało już wyłapać. Nie pokazuję, bo sama taka drobnica, jakieś śrubki, jakieś tego, blaszki. No ale powiem szczerze, że wiedziałem, że tu będzie kupa chaszczy, takich drobnych, ale nie spodziewałem się, że aż tak, patrzcie. Tu jakiś zawias czy coś. Świeca znowu. Gwoździk. Kamyki. I już coś łapie. Co my mamy? Jakiś gwóźdź i kawałek nie wiadomo czego. O, tu znowu coś jest. Wyszło to? Nie. Jakieś same badziewia wyszły. No jakaś cienizna, bo nie chcę magnes złapać. Jak jest coś grubego, to on nie puszcza, nie umie oderwać. Muszę się z nim żyłować, a jak coś cienkiego, no to właśnie tak jest. Piasek się rusza, no więc oczywiście na żywo nic nie chce wyjść, no. Normalne. Dobra, muszę pokazać coś. Wyszedł gwóźdź w fajnym stanie. Wyszło trafo. Musicie mu wierzyć, że to jest trafo. Teraz wyszedł jeszcze jeden gwóźdź. Holender. O, nie umiem się przyzwyczaić do tego, że on wszystko łapie z takiej odległości. Gwóźdź, podkładeczka, gwoździk. To to nie wiem, jakaś rdza, jakaś blaszka. Gwoździk i reszta pierdoły. Ale widzicie, wiaderko już prawie pełne. A przeszedłem, ja wiem, trzydzieści metrów, dwadzieścia pięć. I już tu kiedyś byłem, oczywiście. Dobra, czas zmienić wiadro będzie. Bo jak widzicie, jeszcze jakaś ruła weszła. Gwoździe duperele. Jeszcze na tym wariacie coś tu jest. Co to jest do wzięcia? To jest jakaś rułka. Holender.
To badziewie, to jest jakiś metal konkretny. Reszta kamienie, to jest blaszka jakaś. To weźmiemy. O, tu nakręteczka. A reszta w flusie, patrzcie. Ja pierdzielę. Trzeba uważać. Dobra, lecę po drugie wiadro, idę w drugą stronę. Patrzcie. Znowu moneta. Tam było tak samo. Jak to gada Dario, pniemy się w górę. Pięć groszy. Oczywiście pozdrawiam Dario, kolegę. A teraz wyszła ruła, ale taka mała. A jak ruła, to oczywiście pozdrawiam Kubelca. To jest specjalista od ruł. Kurka wodna, znowu mi się wiadro złapało. No i już jest problem. Powiem szczerze, przy tym magnesie wszystkie miejscówki, patrzcie na to, pół wiadra. I to fajny towar, takie grube, powyrywane, dość konkretne niektóre. Ale nie o to mi chodziło. Ale każda miejscówka nabiera nowego znaczenia, że tak powiem. Czyli każda miejscówka jest do przejścia na nowo. Dobra, bo gościu kosiarką tam jeździ, teraz przestał. Patrzcie. Patrzcie, ile flamingówek. Trzy flamingówek. Się wygrzewają się na kożuchu takiego syfu. Oczywiście przy okazji flamingówek oczywiście pozdrawiamy Artura Flaminga. Jak najbardziej. Pozdro kolego. Dobra. Możemy jechać dalej. Jak widzicie, przybyło dość dużo. Spróbujemy teraz tu za tą zaporą śmieci obejrzeć, co tu jest. Nie wiem, czy to będzie widać, jak wyrywa. Taka szpila jakaś. Nie wiem, co to jest.
Ale no, to jakieś, jakieś rurka czy coś. Gazrurka prawdopodobnie. Jak widzicie, wiaderko za chwilę się już zapełni. Będzie trzeba wychodzić. Dzień bez zawiasa dniem straconym. Oczywiście pozdro Artur Kaniowski, przyjacielu. Powiem szczerze, że jakbym tu był pierwszy raz, to bym pomyślał, że to jest dziewiczo miejscóweczka. Naprawdę, patrzcie. Jakiś żeliwny kawał rury. A patrzcie, mi już z wiadra się prawie wysypuje. To jest niemożliwe. Jednak dobrze gadają. Jest tak jak z ubraniem. Że nie ma złej pogody, tylko zły ubiór. Tak gadają, nie ma rzek bez złomu, tylko jest zły magnes. I chyba, i chyba zacznę w to wierzyć. Bo powiem szczerze, to jest niemożliwe. I oczywiście już tu byłem, nie? Gdybym nie był ja, to bym nie uwierzył, no ale cholera. Byłem i proszę, takie nakrętki, jak, jak taką nakrętkę idzie ominąć? Nie wiem. Pierdoły to pół biedy, ale patrzcie jakie elementy. Trochę głębiej, nie wiem, ten magnes tego nie wyczuł, czy... Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, jak się to odbywało, ale powiem szczerze, o, znowu sieknięcie. Tylko nie wiem, czy to kamień nie jest. Powiem szczerze, że dużo jest tu kamieni takich całych. To chyba ten kamień. Bo kamień mi tu muruje. Dobra, wyłączę się i spróbuję odsunąć kamień. Dobra. Jak widać, dwa wiadra. Ile w sumie przeszłem? Tu z trzydzieści, tam z dwadzieścia. pięćdziesiąt metrów. I patrzcie, co się dzieje. Zważę to w domu. Nie tutaj, bo to środek miasta to. Wyjdę tylko, schowię się, bo i tak na mnie jak na debila patrzą, jak w tych woderach chodzę. Dobra, widzimy się w domu. Dobra, spróbujemy to powiesić na tej wadze.
trzydzieści jeden i pół kilo. Dobra, teraz drugie. Tylko muszę to wytarować. Dobra, jest zero. Ja pierdzielę. Patrzcie, ugadały się? Tyle samo. A wiadro inne. Ja pierdzielę, sześćdziesiąt ponad kilo, widzieliście? I powiem szczerze, że jest tu wszystko, od blachów z pieca po jakieś grube blaszyska, rury. Patrzcie, nawet to jest z walizki, nie? Ten uchwyt. Kłódki wpadły. Patrzcie, jaka kłuta. Jedna jeszcze gdzieś tu miałem u góry drugą. No, nie będę wyciągał. Żeberka z pieca. O, tu jest żeberko z pieca, widzicie? Tam jest u góry połówka. Tu połówka takiego żeberka. No jest, no. Powiem szczerze, że magnes wariat. Wszystko w temacie. Dobra, kochani, do następnego. Cześć.